Cześć, witajcie. Postanowiłem nagrać taki materiał vlogowy, który jest skierowany głównie do osób, które jako pierwsze skomentowały jakieś materiały tutaj na kanale. Chcę Wam serdecznie za to podziękować. Jak wiecie, to są moje absolutne początki, więc z tego też tytułu bardzo cenne są dla, dla mnie Wasze opinie. Chciałem więc o kilku rzeczach Wam powiedzieć i też zapytać Was o Wasze zdanie na kilka tematów związanych z rozwojem tego kanału. Kanał, jak wiecie i jak widzicie, jest przede wszystkim o grach, ale tak naprawdę planuję tutaj również wrzucać czasami jakieś recenzje dobrych filmów, tudzież jakichś innych rzeczy, które, które mnie zainteresują i pasjonują, a które są pośrednio związane z grami komputerowymi w jakiś sposób. Pierwotnie kanał miał być troszeczkę inny. Więcej niż gra. Ta nazwa wzięła się z tego, że wymyśliłem sobie taki koncept, aby robić nie stricte same recenzje, takie typowe, ale robić materiały, w których jedna trzecia to będzie recenzja, a pozostałe dwie trzecie to będzie jakby rozwinięcie jakiegoś ciekawego wątku dotyczącego realnego życia, realnego świata, tudzież przyszłości, możliwej przyszłości i w jakiś sposób troszeczkę sobie tak pofilosofować, co bardzo lubię czasami robić. Taki był pomysł. Nagrałem jednak tylko jeden filmik związany z Titanfallem i na razie się na tym sprawa zakończyła z tego powodu, że, że zwyczajnie w minionym czasie miałem po prostu ochotę na zwykłe takie recenzowanie i omawianie na gorąco tego, co mi wpadło w oko, a akurat chęć na takie filozofowanie troszeczkę mi przeszła. Co nie znaczy, że to się, że to się w jakiś sposób w przyszłości nie zmieni. Jednak mówię Wam o tym z kilku powodów. Nazwa kanału. Czy Wam się podoba? To jest jedna sprawa. Ja osobiście nad nią cały czas myślę, tym bardziej, że mam troszeczkę problem natury technicznej. Jak widzicie, wcale jeszcze nie zmieniłem linku do kanału, jest cały czas ten taki z cyferkami, literkami. Nie mam tego linku zawierającego nazwę z, z dwóch powodów. Po pierwsze, YouTube pozwala tylko raz to zmienić, więc jeżeli zmienię, to już nie ma odwrotu. A w przeszłości moje pierwsze podejście do YouTube'a właśnie tak wyglądało, że pospieszyłem się ze zmianą nazwy, a potem byłem z niej niezadowolony. Z tego też względu chcę tutaj poczekać i zobaczyć, jak to się będzie rozwijać, zobaczyć, w jakim kierunku będę miał ochotę iść z tym całym contentem, no i do tego dostosować nazwę, ale tutaj jestem cały czas otwarty też na wasze jakieś sugestie i uwagi, tym bardziej, że nazwę, tą, która się wyświetla w tytule kanału, nie w linku, tą z tytułu kanału mogę zmieniać dowolnie w każdej chwili, więc jeżeli jakaś lepsza koncepcja się pojawi, to mogę to zrobić, nie ingerując w sam link, który można zmienić tylko raz.
To jest jedna sprawa. Druga sprawa z tym, z tą nazwą związana jest taka, że ktoś tą nazwę zwyczajnie zajął. Istnieje kanał YouTube Więcej Niż Gra, na którym nic nie ma, po prostu jest nazwa zarezerwowana. Niestety odkryłem to dopiero niedawno, już, już w trakcie tworzenia tego kanału. Z tego powodu nie mogę, chociażbym chciał, zarezerwować tej nazwy dla linku u, u siebie. I to jest kolejny powód dla ewentualnej przyszłej zmiany nazwy kanału, tak aby to było coś oryginalnego i co, coś, co by się nadawało też do stworzenia oryginalnego linku, który jeszcze, jeszcze w tym momencie nie funkcjonuje. Druga sprawa jest taka, że bardzo się cieszę, że paru osobom spodobał się sposób, w jaki opowiadam, w jaki prowadzę. Zdaję sobie sprawę, że nie jestem profesjonalnym speakerem. Wielokrotnie zdarza mi się potknąć, zaciąć. Troszeczkę mam dużo takich wstawek, nad, nad którymi muszę pracować i zdaję sobie z tego sprawę, ale cieszę się, że są tutaj osoby, które doceniają takie bardziej rzeczowe, spokojne podejście, zamiast pajacowania na kanale. Oczywiście bywają kanały fajne z wygłupianiem się, ale w moim wydaniu akurat jest, jest takie bardziej właśnie nastawienie na takie spokojne omawianie tematów i poruszanie przy okazji różnych, różnych w formie dygresji różnych ciekawych elementów, więc to jestem w stanie zaoferować, ponieważ akurat jestem taką osobą. Wielokrotnie zastanawiałem się, czy nie próbować i zresztą próbowałem troszeczkę nagrywać w zupełnie innym stylu, ale doszedłem do prostego wniosku, że ciężko jest udawać kogoś, kim się nie jest. Tak naprawdę trzeba chyba wykorzystać to, w czym się człowiek czuje dobrze i naturalnie, więc stąd też właśnie tak, taka forma. Nie byłem jednak wcale przekonany, czy ta forma się komukolwiek spodoba, ale widzę właśnie po pierwszych komentarzach, że ta forma się podoba i dlatego, dlatego postanowiłem Wam za to podziękować, bo dla mnie te opinie są bardzo cenne, one jakby dają mi sygnał, że w ogóle jest jakikolwiek sens coś tutaj robić. Także wielkie dzięki. Poza tym jeszcze z takich spraw związanych z oprawą kanału ikonka. Ikonka jest związana z moim ex-kanałem, na którym zupełnie po raz pierwszy w życiu eksperymentowałem, na którym powstał niezły bajzel, ale ikonka mi z niego została i ją tutaj póki co wrzuciłem. Jednak, jednak tak naprawdę nie do końca mi ona pasuje do konceptu, może kolorystycznie, ale To Q związane z moim innym nickiem niż tutaj używam jest tak naprawdę zbędne, stąd też będę chciał w najbliższej przyszłości zaprojektować jakieś logo, zaprojektować jakiś, jakiś nowy styl graficzny dla kanału. Przy czym nie jestem grafikiem profesjonalnym, więc być może znajdzie się wśród Was ktoś, kto ma większe pojęcie o projektowaniu logotypów. Może będziecie mieli jakiś pomysł w ogóle na temat takiego logotypu. To by było dla mnie bardzo cenne. Ja tutaj występuję jako Draxus albo Drax. Wiem, że popełniam być może błąd, nie przedstawiając się specjalnie na filmikach, ale zawsze mi się to wydaje jakoś takie zbędne. Nie mam jeszcze chyba tego nawyku e, showmanów, którzy się promują i lansują, co oczywiście nie jest złe, to jest zupełnie naturalne i w porządku, ale ja nie mam tego nawyku, stąd też kiedy zaczynam, po prostu się witam i przechodzę do sedna. Ale być może właśnie w logo, być może powinna być jakaś rzecz związana z moją ksywką. Sam nie wiem, to jest właśnie temat otwarty. Na szczęście można będzie to w przyszłości zmienić, ale mówię Wam o tym dlatego, że żebyście wiedzieli, że to są rzeczy, nad którymi się zastanawiam, to jest wszystko work in progress, to wszystko może się zmienić i to wszystko jest otwarte też na, na Wasze głosy, na Wasze sugestie, które jak najbardziej zamierzam brać pod uwagę. Cóż jeszcze? Vlogi. Vlogi właściwie u mnie wyglądają jak audiologi bardziej, jak podcasty, ale tak naprawdę nazwa vlog jakoś mi się spodobała. Nie czuję specjalnej potrzeby nagrywania wideo z, ze swoją facjatą. Nie widzę też specjalnego sensu robić filmik z, na przykład z gry, tak jak to niektórzy robią i taki materiał do vloga podkładać, dlatego że problem jest z wysyłaniem. Niestety łącze nie pozwala mi na przesyłanie gigantycznych ilości materiału na YouTube. Muszę się trochę ograniczać, więc vlogi w formie audio z tylko grafiką w tle pozwalają mi wrzucić coś szybko. Mogę dzięki temu wrzucać troszeczkę więcej rzeczy na kanał. Stąd też właśnie taki wybór, ale nie zarzekam się, być może w przyszłości coś tu się zmieni. Jednak dlaczego mówię o vlogach? To jest kolejna kwestia, którą chcę tutaj poruszyć i Was zapytać o zdanie. Przyjąłem tutaj na tym kanale, że vlogi będę robił tematyczne i na jakiś konkretny temat związany z jakimś konkretnym zagadnieniem. Nie chcę, staram się unikać robienia vlogów o, o niczym, vlogów, które będą w jakiś sposób Skakaniem po tematach. Nie to, żebym tego nie lubił, bo na poprzednim moim eksperymentalnym kanale tak robiłem, ale zauważyłem, że wówczas ciekawe i te ważniejsze rzeczy, o, o których chciałem powiedzieć, ginęły pośród wielu nagrań, które były po prostu takim, taką relacją dnia codziennego. Z tego też tytułu na razie troszeczkę tutaj ograniczam moją aktywność vlogową i nagrywam tylko coś w momencie, kiedy mam konkretny, wyselekcjonowany temat, który chcę omówić. Jednak również jest to kwestia, która może się zmienić, jeżeli się okaże, że chcielibyście, żeby było troszeczkę więcej takich luźniejszych nagrań ode mnie, to powiedzcie, dajcie po prostu znać w komentarzach, być może coś więcej nagram. Wiem, że te vlogi, one są takie zupełnie subiektywne i ja tutaj nie ukrywam, w ogóle cały kanał jest mocno subiektywny. Staram się, omawiając gry, staram się podejść do tego możliwie obiektywnie, ale nie oszukujmy się, każdy jednak z nas w jakiś sposób patrzy przez własny pryzmat, przez własne upodobania, własne doświadczenie. Ja tego doświadczenia troszeczkę z grami mam, bo tak jak Wam mówiłem w niektórych nagraniach, właściwie od początku lat dziewięćdziesiątych jestem graczem, od czasów Amigi sześćset. Widziałem już całkiem sporo i, i dzięki temu też myślę, że to jest przydatne przy omawianiu gier, ponieważ mamy jakiś punkt odniesienia. Nie są to dla mnie rzeczy nowe, ale pomimo wszystko czasami jest tak, że czymś się na chwilę zachwycę i w jakiś sposób subiektywnie ocenię to jako bardzo dobre, co po jakimś czasie może się okazać, że na dłuższą metę tak nie jest. Na przykład ostatnio The Elder Scrolls, Scrolls Online, który generalnie polecałem, przez pierwsze trzy tygodnie był dla mnie świetny, a teraz minął miesiąc i niestety endgame'u trochę brakuje i w jakiś sposób zaczynam kręcić nosem, a nie ukrywam, troszeczkę no czuję się tutaj odpowiedzialny, polecając Wam różne rzeczy, więc, więc muszę uprzedzić, że muszę uprzedzić z góry, że zawsze to, co nagrywam, jest po prostu mm, związane z moim subiektywnym odczuciem na dany moment. To nie jest rzecz, która jest jakąś tam y, opinią y, oświeconą, tylko coś po prostu zupełnie na, baz- na bazie aktualnych odczuć. I tak to, tak to wszystko wygląda. Cóż jeszcze? Tak się zastanawiam, czy jeszcze coś powinienem tutaj poruszyć. Dajcie znać w komentarzach, co Wam się podoba, czego chcielibyście więcej, które być może filmiki najbardziej uważacie za cenne. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś sugestie związane z tym, co mógłbym poprawić, co jest tak realne do, realne do poprawy. Ja wiem, że można <laughs> mieć milion różnych zapotrzebowań, ale, ale coś, co mógłbym realnie poprawić i byłoby to wykonalne, będę wdzięczny za wszelką, wszelkie uwagi, wszelkie sugestie w, tej, w tym temacie.
To wszystko na razie. Dzięki jeszcze raz tym, którzy uczestniczą w rozwoju kanału, tym, którzy komentują, którzy wspierają w jakiś sposób pozytywnymi komentarzami. Chcę, żebyście wiedzieli, że wszystko to bacznie obserwuję i jestem Wam za to wdzięczny. Tymczasem trzymajcie się do następnego razu. Cześć!